Cześć kochani, tutaj Mari Mari, witam na moim kanale. Dzisiaj coś nieplanowanego, bo cała paczka nakusiła mnie pani z kolektury. O, zobaczymy, czy to się będzie opłacało, czy nie. Powiedziała, że w tych zdrapkach jest 70% wygranych, że bardzo opłacalna zdrapka, główna wygrana 100 tysięcy, no zobaczymy. Drapka dolar. Tyle mamy tych i szukamy liczb i wora. Trzymajcie kciuki, zapraszam do subskrypcji oczywiście, będzie mi bardzo miło. Mamy 16, 30, o, zaczynamy wygraną, pięknie. O, druga wygrana. 12 już nie dali, 25 też nie ma, czwórki nie ma, dziewiątki nie ma, jedenastki nie ma, ale pod 15 piąteczka i pod 33 też piąteczka. Kontrolne J, no to pięknie. I lecimy z dwójeczką. Szukamy 28, 31, 26 oraz 3. A mamy 25, 21, 17, 9, 34, 8, 2, 35, 29 i 30. Także tu pusto. Kolejna trójeczka. Szukamy 19, 18, 22 i 11. A mamy 25, 23, 3, 13, 17, 2, 7, 16, 15 i 30. Także tu też pusto. Oczywiście pani w kolekturze się mogło też pomylić. W końcu to jest tylko gra liczbowa, no ale zobaczmy. Tych numerków na razie nie mamy. Może znajdziemy woreczek. Tutaj puściutko. Jesteśmy przy numerku piątym. Piątki lubią być wygrane, ale wiadomo, to wszystko zależy.
Tu na razie nie ma. Nie ma. Szósteczki nie ma. Jedyneczki nie ma. 27, 2 i 29. No, tym razem piątka nie chciała dać wygrać. No to szósteczka. Mamy 29, 2, 31, 17, 16. No dzisiejszy odcinek może być długi. Nie wiem, czy go podzielę na pół, czy przelecimy cały. Ale tu też pusto. Szukamy siódemki, 31, 18 i jesteśmy przy siódemce. A mamy szóstkę, 29, jedynkę, czternastkę, trzydziestkę. O, mamy worek. Super. 25, 8, 19 i 12, a pod workiem dyszka. A na dyszkę jaka kontrolna? Przepraszam, piątkę mamy. C. No to teraz ósemka. Takich liczb szukamy. A mamy 22, 31, 19, 6, 24, 33, 28, 25, 16 i 4. Także nie ma. Teraz dziewiątka. Już 4 minuty filmiku przeleciało. 6, 7, 19 i 1. No, nie jest warstwa najprzyjemniejsza do drapania, wam powiem. Albo mi się tak trafiło. I co? I nie ma. Teraz dziesiątka. Dziesiątka też lubi być szczęśliwa, no ale piątka się nie sprawdziła. Ciekawe, czy dziesiątka się sprawdzi. 25 nie ma, 4 nie ma, 23 nie ma, 26, 12, 1, 33, 27, 15 i 8 pusto. No to 11.
Szósteczki nie mamy, dwunastki nie mamy, 25, o, jest wygrana. Trójki nie ma, 35 nie ma, 14 nie ma, 26 nie ma, 2 nie ma i 24 nie ma, a tu mamy piąteczkę. Kontrolna C jak w poprzedniej, gdzie była piąteczka. Teraz dwunastka. Szukamy czwórki, piętnastki, 34 i 28. Jak ktoś nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam, polecam. Będzie mi bardzo miło. O, jest worek. O, jest drugi worek, a pod workiem o, dyszka i dyszka, czyli dwie dyszki kontrolne N. Ok. No to teraz moja ulubiona trzynastka. No to w trzynastce chyba nic nie będzie, bo były wygrane pod rząd. No ale sprawdźmy. No by było miło, jakby taka gruba wpadła, nie? Ale lotto rozkłada wygrane różnie. Także szukajmy. Ale tym razem chyba nie dała w trzynastce. No to czternastka. Szukamy siódemki, trzynastki, trzydziestki, czternastki. A mamy 2, 15. O, jest worek. 29, 6, 9, 19, 17, 34 i 12, a pod workiem piąteczka i powinno być C. To się zgadza. No to teraz piętnastka też lubi zaskakiwać. Zobaczmy, czy tym razem lotto się czymś postarało. Jest wygrana. Pod 24, pod 26, pod 35. O, pod 31 to mamy tak, pod 30 nie ma, po 24 jest 5, 12 nie ma, 4 nie ma, 26 jest 5, 13 nie ma, 35 jest 5 i pod 31 jest też, czyli 20. Kontrolna N to by się też zgadzało, bo 20 już była. To teraz 16, szukamy 27, 28, 6 i 8. Mam nadzieję, że Wam to nie będzie za długo trwało. A mamy siódemkę, dziewiątkę, trzydziestkę, Dwójkę, czternastkę, 29, 18, 25, 12 i 26. Tutaj niestety różne. Teraz siedemnastka, a szukamy 13, 22, 7 i 24, a jest 18, 26, 8, 6, 16, 12 jest worek. Ja wiem, co będzie, bo wy też wiecie, co ja zdrapałam, ale specjalnie wam nie mówiłam. Piąteczka, kontrolne C. No to teraz osiemnastka. Szukamy jedenastki, czwórki, 22 i 13. A mamy 6, 9, 19, 24, 8, 2, 23, 13, 14 i 16 i coś przegapiłam. Trzynastkę. Ale jest super. Teraz dziewiętnastka. Szukamy ósemki, szóstki, szesnastki i 34. O, jest szesnastka. Tutaj nie ma. 29 nie ma, jedynki nie ma, piętnastki nie ma, 24 nie ma, 23. No i pod szesnastką piąteczka powinno być C i to się zgadza. Teraz 20, a szukamy 28, 19, 11, 33, a jest 14, 15, 35, 13, 34, 26, 3, 4, 21 i 24. Tutaj kontrolne różne. <coughs> Przepraszam. Teraz szukamy siódemki, 24, 19, 15, a mamy 22, 31, 13, 30, 8, 25, 16, 3, 17 i 26. Tutaj kontrolne różne. Powoli zbliżamy się do połowy. Symbole są, liczby są, więc podzielone jest. Tylko szukać wygranych. Główna by się przydała, wiadomo, każdemu, bo czemu nie?
Tutaj pusto. Teraz zdrapka z numerem 23, a szukamy 24, 6, 27 i 16, a mamy 13, 33, 7, 22, 9, 26, 25, 18, 15, 32. Tutaj pusto. Muszę trochę zgarnąć. Teraz 24. Kochani, coś mi przerwało. Właściwie ktoś, ale już jestem. Szukamy dalej wygranych. Ja wiem, że niektórzy mówią, że drapię za szybko, jest wygrana. No ale wiecie jak jest, albo nie wiecie. 18 jest piąteczka. Powinno być C. Gdzie te C? No jest. No i super. Tym sposobem doszliśmy do połowy. Szukamy 15, 21, 4 i 6. Muszę nadrobić filmiki. No ale nie wiem, czy będę się wracać, czy będę na bieżąco. Taki młyn, że no taka praca, tyle Wam powiem. Tutaj tego szukamy. A mamy 23, 7, 18, 11, 26, 12, 33, 2, 19, 31. Tutaj nie ma. Szukamy 12, 22, 21, 11. A jest 3, 13. O, jest. O, jest dyszka. Dyszka też już była. Jest J. Szukamy 25, 32, 9 i 4, a jest 28, 33, 1, 2, 24, 6, 21, 26, 7 i 11, kontrolne różne.
Teraz 29. A szukamy 34, 8, 25 i 15, a jest 31, 3, 13, 28, 26, 9, 18, 22, 6 i 33. Kontrolne różne. Jesteśmy przy 30. Szukamy 17, 18, 28, 24, a mamy 22, 12, 11, 8, 19, 21, 2, 16, 29 i 25, czyli nie to. Czy nic takiego grubszego nie wpadło? Ciekawe, czy wpadnie. Szósteczka, 21, 31 i 27, a mamy 32, 4, 24, 9, 22, 19, 8, 23, 26 i 30. Pusto. 28, 22, 3 i 24, a jest 21, 19, 26, 33, 1, 30, 6, 11, 25 i 14. Pusto. Teraz jesteśmy 33 i szukamy takich liczb. No teraz coś przystopowało. Szukajcie ze mną, bo mi tu się już może mieszać. No tu nie ma. Szukamy 14, 32, 22, 30, a jest 27, 9, 13, 18, 16, 23, 19, 31, 12, 34. Nie ma. Tu szukamy szóstki, 21, 31, 23. O, jest szóstka.
35 nie ma, 14 nie ma, 15 nie ma, 28 nie ma, 31 jest. Pod szóstką jest dyszka i pod 31 jest dyszka. Kontrolne N to też już było. 36. A szukamy 4, 13, 28 i 24, a mamy 23, 29, 17, 11, 26, 16, 14, 35, 6 i 33. Tutaj nie ma. 37, 24, 2, 9, 33, a mamy 26, 3, 19, 18, 23, 6, 32, 22, 11 i 13. Pusto. Lecimy z kolejnym. Szukamy 25, 15, 3 i 23, a mamy 17, 16, 22, 4, 32, 28, 7, 27, 2 i 35. Tutaj pusto. Czy zdrapka z numerkiem 39? Szukamy 13, 32, 19 i 22, a jest 31, 3, 16, 24, 25, 23, 14, 28, 2 i 18. Nie ma. Jest 10 zdrapek do końca. Szukamy 28, 19, 25, 33, a jest 26, 35, 12, 9, 18, 1, 27, 11, 14 i 21. Teraz 41 i szukamy tak. 30, 13, 23, 31, a mamy 32, 12, 15, 29 i 9, 16, 22, 3, 28 i 35. Nie ma. Też to tak szybko drapię, żeby ten filmik wieki nie trwał. 31, 35, 2 i 32, a mamy 21, 30, 29, 1, 19, 34, 33, 15, 24, 27. Mnie zastanawia, czy już najlepsze było, czy dopiero na najlepsze czekamy.
Szukamy osiemnastki, 35, 30 i 14. 12, 31, 17, 25, 34, 13, 33, 8, 24 i 15 nie ma. Chyba wyjdzie tak jak zawsze ta paczka. Albo się zdziwię przy końcówce. Zobaczymy. 25 nie ma, 31 nie ma. O, ósemka wpada. Jest piąteczka. To powinno być C i to się zgadza. Dużo nie zostało do końca. 5 zdrapek. Szukamy dziewiętnastki, jedynki, 28, 16, a jest 33, 30, 27, 21, 13, 12, 31, 15, 8 i 2. Tutaj nie ma. No to lecimy. 23, 15, 2 i 21, 14, 22, 19, 1, 32. Nie ma. 8, 31, 25, 30. O, jest worek. 22 nie ma. 18 nie ma. 1, 29 nie ma. 33, 4, 6, 23. Powinno być C. 3 do końca. 31, 27, 13, 23, jest 14, 17, 28, 29, 4, 9, 21, 25 i 30. I dwie do końca. No, ja nie wiem. 13, 32, 35, 19, a mamy 18, 9, 11, 25, 21, 14, 31, 33, 15 i 12. I ostatnia.
31, 34, 9 i 16. 17 nie ma, 4 nie ma, 32, 27, 14, 11 nie ma, 30 nie ma, jedynki nie ma, osiemnastki nie ma i 13 nie ma. No to nic. Podliczmy sobie, czy to wyszło. Nawet 50 nie wpadła, no ale mamy tak. 5, 10, 40, 50, 55, 60, 65, 70, plus 20, 90, 90, tak 110, 120, 120, 135 zł, czyli standard. Chyba muszę iść złożyć reklamację do pani z Lotka, ale mam nadzieję, że chociaż Wam się podobało. Do zobaczenia, cześć!